Witam. Jesteśmy ja z bratem ciotecznym w lesie. Mamy dzisiaj dla Was zrywkę kopalniaka. Mój brat tam ciąga. O tam. Czekajcie, trochę wam zoomuję. O właśnie. Mamy tragiczne warunki. Tu jest pełno dołów. O, wszędzie doły, kurde. Nie będzie dzisiaj ciekawie zrywać. No i co, jakoś to będziemy musieli, kurde, rozpracować. Mój tata wczoraj tutaj trochę nam poderżnął 50 sztuk. Na kurs kopalniaka idzie 100 sztuk. Tak, no 100, 105. Zależy od grubości. Czasami chcą tylko 90, ale dzisiaj będziemy musieli zerwać setkę. Wujek przyjedzie zaraz, Piotrka tata będzie nam dożynał. Jest na razie na jakichś badaniach. Mój tata pojechał żnąć w drugim miejscu kopalniak dla drugiej brygady, która będzie ciągać. Mamy bardzo dużo pracy na ten miesiąc, znaczy mój tata, bo ja to jestem z dopadku, jak trzeba coś pociągać. No i tak, ja tutaj zapinam sobie, a wy popatrzcie, możecie. Jak widzicie, czasami nie ma łatwo, trzeba trochę pokombinować. No ale coś za coś.
Czasami podczas zrywki jest tak, że coś wisi, przypuśćmy. Czasami coś zawisło. Nie chce spaść, no i nikt się nie chce mordować, wiadomo. Są różne kleszcze do ściągania i tego typu wciągareczki, no to tata coś tam ma, ale jeśli jest zrywka na drugi dzień, tak jak ta sztuka, jak widzicie. Ona przed chwilą została ściągnięta, ma gałęzie. No i co wtedy? Zrywkacz musi być przygotowany na to, że wystąpią takie sztuki. Mamy w 60 piłę, się ją wyciąga i tak właśnie się to robi. Jak kopalniaki się dobrze ułożą, to zdarzy się tak, że ciągniesz trzech, a trafia się czwarty. No i ach, no człowieku się rodzi taka myśl, no nie warto zostawiać go, no i złączasz. Zobaczymy, czy moja biedna 60, no nie taka biedna, poradzi sobie z czteroma sztukami. Włączamy trójkę, włączyłem, ale to będzie przesada. Dwójeczkę, napinamy łańcuchy, bo potrafię się zrobić tak, że się odpinają. Jeden się napiął, dwie sztuki. No i dobra, mamy wszystko napięte. Patrzymy do przodu, chcę jechać tu w prawo, pomiędzy tymi dwoma brzosami przy drodze. Opa!
Przyciągając te 4 sztuki zarobiłem około 12 zł. No jeśli dobrze myślę, to co tam jest na fakturach wstawiane, to że tyle pykło. Esa zabieramy. Mój brat już jedzie z kolejnymi sztukami. Chciałem pozdrowić Andrę w 881, bo żeby nie on, to nie chciałoby mi się tutaj w lesie tego nagrywać. Ten filmik jest dla ciebie i mam nadzieję, że ci się spodoba lub inaczej ten vlog. Pozdrawiam cię serdecznie i obyś jak najdłużej korzystał i miał satysfakcję z mojego kanału. Mam nadzieję, że jeszcze będzie niejedna możliwość w tym roku nagrania prac w lesie, żebyś mógł zobaczyć, popatrzeć, jak pracujemy my, czyli ja, mój tata, mój brat, wujek w lesie państwowym na Czarach u nas. Mam nadzieję, że będzie to już niedługo, że będzie jeszcze kolejny vlog zwożenia drzewa opałowego do nas na podwórko, bo wzięliśmy działkę. Więc serdeczne pozdrowienia dla Ciebie. W kolejności następnej pozdrowienia dla mojej dziewczyny Katarzyny.